Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy vlog, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Z ilu dokładnie zobaczymy, jest dziś poniedziałek, godzina dziesiąta. Ja właśnie miałam pierwsze moje zajęcia, czyli psychologię ewolucyjną i byłam odebrać w końcu moją bluzę i mój karnet i też na małych zakupach z e, logo uczelnianym, więc już Wam pokazuję, jak nasza bluza uczelniana wygląda. I tak właściwie to mam na nim Iwona, bo nie wiem, czy powiedziałam. Jak Wam taki filmik się podoba, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A teraz lecimy już z bluzą. Okej, jest taka zielona, więc przymierzamy i zobaczymy, czy mam nadzieję, że będzie dobra ogólnie. Okej. No. Jest super. Dobra, cieszę się bardzo, bo mam moją bluzę nareszcie. Ogólnie już tam była od stycznia, jeszcze nie odebrałam. Mam też mój karnet na W F, voucher, czyli mam teraz trzy miesiące, mogę chodzić na basen i na siłownię, na pływanie na U W M. Więc się bardzo cieszę, z moją współlokatorką będziemy chodzić. Byłam też na szybkich zakupach, kupiłam jakiś chleb po prostu żytni ze słonecznikiem, tego jakiś kanapkowy serek, jabłko, pomidor, super po prostu. E, i jeszcze kabanosy, więc to jest wszystko. Dobra, a ja teraz się jaram moją bluzą, bo <laughs> będę w niej chodzić, pewnie dziecko się będzie dało. E, I ogólnie e, też teraz lecę robić notatki na zajęcia czwartkowe, bo w środę mam prezentację, więc <laughs> dzisiaj wieczorem i jutro będę troszkę na tym jeszcze siedziała, żeby to wszystko dopracować razem z moją grupą. A dzisiaj po prostu chcę już troszkę nadgonić rzeczy na czwartek, bo nie wiem, jak będzie po prostu w środę z tym czasem na czwartek. Ogólnie ta bluza jest trochę duża, bo ja wzięłam sobie L-kę, tak tutaj jest szeroka, ale na biodrach jest dobra, bo to było taki unisex, więc yy, jest w porządku, super, bardzo się cieszę. Zielony kolor chyba mi pasuje, będę w niej chodzić i jest ciepło, już czuję, że jest ciepło. Dobra, a ja lecę e, robić notatki, więc do zobaczenia później. W ogóle ja też jako jedyna osoba w grupie mam lukę, mam przerwę w planie, bo już miałam socjologię. Wiem, że to powtarzam, ale po prostu ja się z tego bardzo cieszę, że mam chwilę przerwy i właśnie zawsze w poniedziałek o tej porze teraz jakieś takie różne dziwne załatwienia robię, bo tydzień temu też szłam na małe zakupy, dzisiaj też, dzisiejsza bluza, więc teraz już wszyscy wiedzą, że studiuję na U W M-ie. Już się z tego nie wy... wykaraskam.
Mm, hejo, ja się ogólnie do Was nie odzywałam za bardzo w tym tygodniu, jest środa, dwudziesta druga szesnaście, a ja dzisiaj miałam z moją grupą prezentację na psychologii ewolucyjnej. W sumie poszło według mnie dobrze. A też było w miarę dobry odez, odzew od mojej grupy, że się im podobało, więc spoczko. Mm, I ja się do Was nie odzywałam, bo po prostu <laughs> mieliśmy dużo spraw związanych z tą prezentacją. Wczoraj na przykład siedzieliśmy cztery pięć godzin razem, a to tak bardziej, żeby po prostu spędzić czas i też przy okazji coś troszkę porobić. I w sumie dzisiaj się okazało, że od jutra przechodzimy na zdalne, na tydzień, bo na moim uniwerku nadal mamy zajęcia zdalne, po prostu jest COVID w grupie. No to <laughs> od jutra jestem na zdalnych. W sumie z czego troszkę się cieszę, bo akurat przez tę prezentację ostatnie dwa tygodnie miałam trochę wyjęte z życia i <laughs> nie miałam się na jutro jak przygotować na zajęcia, a mam jutro na przeczytanie dwa teksty. W sumie jeden prawie przeczytałam, drugi teraz czytam, więc spokojnie. I taka dość pozytywna informacja. W ogóle wczoraj był Dzień Kobiet i dostałam od mojej inspektorki kwiatki i w ogóle tak, tak super, tak to było przyjemne. E, I jutro z moją inspektorką się przenosimy do innego pokoju. Z czego po prostu się tak bardzo cieszę, bo mm, troszkę mieliśmy zgrzytów z innymi osobami na naszym segmencie i po prostu już aż tak doszło, że jak dzisiaj rozmawialiśmy o tym, to jedna osoba zaproponowała, to się wynieście do innego akademika. A my, że no wiemy o tym, ale teraz sytuacja jest taka, że po prostu nie ma miejsc, nie możemy. No i w sumie rozstaliśmy się. Kilka chwil później przyszedł, przyszła ta osoba i mówi, wiecie, w sumie to moi znajomi mieszkają w segmencie obok, który jest spokojny. Oni mogą tutaj się przenieść do tego pokoju, a wy możecie przejść sobie tam, żebyście po prostu mieli spokojniejszy segment. Są tam osoby takie i takie, to i to studiują. A my stwierdziłyśmy, okej, jolo, przenosimy się jutro. I właśnie jeszcze idziemy zatwierdzić decyzję do kierowniczki jutro rano i jutro będę się przenosić <laughs> do swojego pokoju, więc e, może w końcu nie będę mieć zniszczonych ścian. Mam taką nadzieję. E, I super, w ogóle się cieszę, bo o tym myślałyśmy, mówiłyśmy o tym z Aliną już od w sumie blisko dwóch tygodni, bo po prostu było ciężko. E, ciężko, jeżeli chodzi o zrozumienie przez niektóre osoby, że akademik to nie jest wieczna impreza, że tak powiem. E, no i super wyszło, że się przenosimy. Też kolega mi pomoże. E, w ogóle też nam tutaj pomogą właśnie koledzy ze segmentu, z nowego może też.
E, więc tak trochę nowy okres, nowy semestr, nowa zmiana, nowy pokój. E, więc się bardzo cieszymy. Jestem po prostu podekscytowana tym wszystkim, więc jutro będziemy się przenosić. I w sumie świetnie się składa, bo mam jutro zdalne zajęcia, więc będę też mogła właśnie pójść do kierowniczki w ciągu dnia z jednym z kolegów z tamtego semestru, który chce przyjść tutaj. Genialnie. No i w sumie mam dużo rzeczy do przenoszenia, dużo książek, więc będziemy nosić. A z racji, że nie mam daleko, no to tylko troszeczkę do przechodzenia. No i wiecie, e, ciężko po prostu żyć z ludźmi, którzy mają inne priorytety, że tak powiem. Ale no, ja się cieszę. Na przykład wczoraj zostałam obudzona o drugiej trzydzieści w nocy i przez godzinę nie mogłam spać, bo ktoś stwierdził, że to jest idealna godzina, żeby sobie pokrzyczeć. Tak jeden przykład. No. I na przykład dzisiaj nie mogę się skupić, bo mi się chce spać, ja powinnam się uczyć. Mam nadzieję, że tak tam nie będzie w tym pokoju po drugiej stronie ściany. Dobra. Ja znikam, bo ja się w ogóle cieszę, jestem podekscytowana tym wszystkim. No ale też po prostu troszeczkę nas trochę pracowity dzień. No i jutro też mieliśmy mieć domówkę, ale z racji, że jedna osoba jest chora, to rezygnujemy z naszych planów. Życie studenta. Lecę. Hej, hej, jesteśmy tu z współlokatorką w trakcie <laughs> przeprowadzania się. W sumie na moich ćwiczeniach, bo akurat tak wyszło tutaj chłopakom też pasowało, więc mamy tutaj duży rozpiernicz, ale już jest lepiej niż było. Dzielimy mniej więcej rzeczy, moja współlokatorka poszła teraz właśnie na zajęcia, <laughs> ja mam zajęcia zdalne, bo mam tydzień zdalnych zajęć. Jak widzicie, jest tu wszystko wszędzie rozwalone, ale właśnie teraz próbuję to jakoś poprzestawiać, poogarniać i będziemy mieć inaczej niż w pokoju wcześniejszym. E, po prostu już tutaj nawet stolik mamy i biurko koło siebie <laughs> i tak bardziej robimy po prostu wspólne części, a nie osobne. Osobne w sumie będzie głównie tylko łóżko, a reszta będzie wspólna, więc się cieszę, że jak to jakoś ogarniamy, łączymy. Zobaczymy, co będzie później, a ja teraz lecę to wszystko poprzestawiać, jakoś poogarniać, no bo patrzcie, wygląda to strasznie. E, dzisiaj chcemy to po prostu prze- przespać tylko, a jutro będziemy wszystko układać i sprzątać i ogarniać, bo ja mam dzisiaj zajęcia, ona też, jutro ja nie mam zajęć, ona nie ma zajęć, więc jutro po prostu możemy pokombinować, pobawić się. Dobra, a ja lecę ogarniać dalej.
Ogólnie prawie skończyłam przemeblowywanie, przeprowadzkę. Już prawie wszystko wygląda tak, jakbym chciała, tylko jeszcze czekam, aż moja współlokatorka wróci z zajęć i to zaakceptuje i ona po prostu swoją część troszkę pochowie rzeczy, bo ja już jej część pochowałam, ale wiecie, też nie chciałam wszystkiego. I w sumie podoba mi się, jak tutaj to wygląda. Tutaj zrobiłam taki kącik do nauki i też do jedzenia. Jeszcze musimy sobie jedno krzesło z koniec załatwić, ale to już chyba Alina załatwi. Tutaj też tak poprzemieszałam Aliny obrazki i moje zdjęcia, więc myślę, że będzie w porządku. Też w sumie moja część pokoju jest z tej strony. E, I tutaj też już porobiłam zdjęcia. Tutaj mam w planie po prostu ten koc zawiesić na to, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Tu zrobiłam taki kącik ala do uczenia się, ala do <laughs> oglądania seriali, filmów. Po mojej stronie pokoju też są trzy szafy, więc spoko. E, I myślę, że to wygląda fajnie tak naprawdę, że dobrze <laughs> w miarę to tutaj rozplanowałam, rozplanowałyśmy. Też posprzątałam, e, myłam podłogę, ale widzę, że przydałby się jeszcze raz myć podłogę, ale na razie mam jeszcze mapa, pożyczałam od nowego współlokatora. E, I cieszę się, że mi na przykład zostało światełko do rozwieszenia i tutaj jeszcze ten kącik ala jedzeniowy do ogarnięcia, ale nie mam zbytnio pomysłu, więc czekam, aż Alina wróci, po prostu aż to razem ogarniemy, a ja teraz lecę na zakupy, bo będę <laughs> dzisiaj robiła nam tortille, mam tortille, kupiłam wrapy i będą tortille z, mm, z, ze cukinią podpiekaną i chyba z marchewką podpiekaną też, jeszcze zobaczymy, co tam kupię, więc ja lecę na zakupy szybkie. No i cóż, do zobaczenia później.
Hejo, jest około godziny szesnastej, po szesnastej piątek. I ja właśnie zmierzam do biblioteki, żeby chwilkę się pouczyć, bo dzisiaj w sumie wstałam około dziewiątej, <laughs> później pojechałyśmy z moją współlokatorką na zakupy, bo musiałyśmy kupić kilka rzeczy do nowego pokoju, między innymi mop. Więc wspólny dzień, później <laughs> wspólny obiad. No i w sumie teraz dopiero się rozstałyśmy. Ja lecę trochę poczytać na przyszły tydzień, bo mam dość dużo rzeczy do zrobienia, jak zawsze. A że mi to wolno idzie, no to można to więcej czasu poświęcić. Dobra, lecę do biblioteki, wchodzę powoli, więc do zobaczenia później. Hejo, jest um, piątek, około godziny dwudziestej drugiej mniej więcej. Ja, <laughs> już widzicie, ten nowy pokój, w ogóle byłyśmy tutaj dzisiaj z Darinem na zakupach i kupiłam sobie taką opaskę na włosy, żeby mnie nie wkurzały, jak zlatują. I jak na razie bardzo mi się podoba. Kupiłam też sobie taki piękny naszyjnik z Daisy, znaczy ze stokrotką. Um, taki, czekajcie, nie widzicie? O, to. Więc pewnie będę go <laughs> nosiła, bo mi się bardzo spodobał. No i cóż, ja teraz czytam książkę. Zaczęłam w ogóle pierwszą książkę w tym miesiącu, a jest już chyba dziesiąty, jedenastego marca, jakoś tak. Samanthy Young, czyli Wszystkie odcienie pożądania. Jest to drugi tom z cyklu na Dub- on Dublin Street. Jak na razie jest taka okej, nie jest powalająca, po prostu żeby coś poczytać, żeby znowu wdrożyć się w czytanie, bo przez ostatnie dziesięć dni, w sumie od początku nowego semestru, czyli w sumie prawie dwa tygodnie, nie miałam tak ochoty, siły na czytanie, więc się nie zmuszałam. No a teraz rozpoczęłam od romansu, więc mam nadzieję, że będzie w porządku, że znowu Chociaż właśnie w weekendy będą coś czytać, bo już teraz troszkę tak mi się luzuje i będę mieć dużo pracy, ale już troszkę mniej niż na początku, więc się cieszę. No i <laughs> mamy już mniej więcej ogarnięte, tylko są jeszcze rzeczy Ariny i tak próbujemy żyć w nowym pokoju, bardzo się nam podoba i myślę, że po prostu będzie tutaj dobrze, że tak powiem. Dobra, a ja lecę czytać i do zobaczenia pewnie jutro. Planujemy w ogóle jutro z Ariną pójść na lumpy. Zobaczymy, czy <laughs> zechce się nam wstać, czy nie. Też jutro idziemy na basen i idziemy na wspólny obiad. Więc będzie kolejny wspólny dzień razem. Hejo, jest niedziela, około godziny dwunasta pięćdziesiąt jeden w sumie. Ja właśnie zaczęłam troszkę się uczyć, wcześniej czytałam troszkę książki Wszystkie cienie pożądania pani Samantha Young. Książka okej, bez szału, myślę, że wam jej nie będę polecała. Typowy romans, który po prostu porusza w sumie ciężki temat alkoholizmu w rodzinie, ale nie mogę też wszystkich książek, które poruszają cięższe tematy, mówić, że są w porządku, ta jest po prostu mocno przeciętna. Ja teraz właśnie troszkę się uczę, za chwilę będziemy robić z Ariną obiad, a później lecę na ręczną, <laughs> troszkę pograć w ręczną. I w ogóle ja kupiłam sobie taki piękny naszyjnik w Sinsayu. Jest przepiękny. Hej, hejo, ja właśnie zmierzam na autobus yy, za około piętnastej szesnastej w niedziela, yy, bo mam dzisiaj trening z ręcznej. Trening, który powiedziane bardziej spotkanie osób, które będą grały na moim wydziale w ręczną w zespole. Chcemy się poznać, trochę podbijać piłką, znaczy popodawać sobie i zobaczyć w ogóle, jak się tam będzie grało wspólnie. Lecę. Hej, ja w sumie przyszłam tylko się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog z kilku dni <laughs> się wam podoba. Tak, łapka do góry i zapraszam zostańcie ze mną, ze mną na dłużej. A ja już zmykam, ja już lecę.